Witam w programie Wydział do Spraw Kultury. Ja nazywam się Michał Konarski, a moją gościnią jest dzisiaj Patrycja Mucha, krytyczka filmowa, podcasterka, blogerka. Witam.
Dzień dobry, cześć.
Porozmawiamy dzisiaj o kinie pocieszenia, o kinie, które powoduje, że dostajemy od kina, od sztuki chwilę wytchnienia i... No ale o tym, czym jest kino pocieszenia, jeszcze zresztą za chwilę Patrycja powie. Natomiast punktem wyjścia do naszej rozmowy będzie najnowszy film Paula Thomasa Andersona Licorice Pizza. I właśnie zapytam Ciebie, Patrycję, bo napisałaś nawet niedawno na Facebooku swoje przemyślenia na ten temat, to teraz powiedz coś więcej. Jak ten film pasuje do wcześniejszego dorobku reżysera i jak ty go tam odnajdujesz i jakie wrażenie zrobił na tobie właśnie Licorice Pizza?
Wiesz co, ten film się jednocześnie wpisuje i nie wpisuje w twórczość Paula Thomasa Andersona, bo z jednej strony on używa wszystkich dotychczasowych trików, wszystkich dotychczasowych swoich ulubionych ruchów kamery, w ogóle całego swojego warsztatu, nie porzuca go w żaden sposób. Jednocześnie odsunął się od tego, co robił dotychczas, robiąc film bardzo niepoważny, bo nawet kiedy mieliśmy Boogie Nights, to był film, który powiedziałabym, no był na temat skrajnie z marginesu, tak? Jeszcze w tamtych czasach dużo mniej mówiło się o pornografii, pracy seksualnej i tak dalej, ale jednocześnie jakby czuliśmy taki patos tej historii mimo wszystko.
Mhm.
A Licorice Pizza to jest film bardzo lekki, zupełnie niepolityczny, zupełnie niewspółczesny. Nawet jeżeli pojawiają się tam takie wątki, których zapewne nie oglądalibyśmy w latach 70. lub, nie wiem, wcześniej, później, ze względu na właśnie jakieś tam ukształtowanie polityczne czy scenę polityczną, no to w każdym razie te wątki są drobne, a całość jest bardzo lekka, bardzo taka potoczysta, miarowa, bardzo oderwana też od naszych takich współczesnych przyzwyczajeń wobec tego, jaka powinna być dobra narracja filmowa, ze zwrotami akcji, z dogłębnym poznaniem bohaterów. To jest wszystko takie bardzo przyczynkowe, a jednocześnie jakby tak rozkwita na ekranie pełnią kinowego doświadczenia.
No właśnie, bo to nie ma jakiejś takiej bardzo jednej nakreślonej, grubej fabuły, która towarzyszy nam przez cały film. To jest faktycznie w pewnym momencie zbiór scen i czy to twoim zdaniem działa na korzyść tego filmu, czy on przez to jakby nie, dla części widowni nie stanie się po prostu nudny, nie, jakby nie zapomną o nim szybko?
Wiesz co, mi się wydaje, że to niezależne jest chyba trochę, to znaczy są filmy, które są zbiorem scen i wciąż są dla widowni jakoś tam seksowne, uwodzące.
Mhm.
Tutaj wydaje mi się, że to bardzo dobrze działa, dlatego że kierujemy się od razu w stronę tak zwanego afektu. Od razu widzimy w pierwszej scenie, nie zdradzam tu też za wiele, że no, chłopak zakochuje się w dziewczynie, tak? To jest pierwsza scena. Pierwsze, co widzimy, to to, że przychodzi dziewczyna i chłopak się nią interesuje i oni błyskawicznie mają ze sobą chemię. Nie? Więc jakby, a my też błyskawicznie tą chemię odczuwamy i to też jest warsztat Paula Thomasa Andersona, że my w nią błyskawicznie zaczynamy wierzyć, bo tak to jest po prostu nakręcone. W takim ulubionym, jednym z ulubionych chwytów Paula Thomasa Andersona, czyli w takim pięknym, posuwistym właśnie travelingu, który przechodzi od dziewczyny do chłopaka. No i wydaje mi się, że ten film jakby nie jest nudny w tym sensie, że on oferuje całe spektrum bardzo różnorodnych wrażeń, ale on jest właśnie te wrażenia odbywają się na innym poziomie, nie na poziomie narracyjnym, bo narracyjnie ten film, tak jak mówisz, jest w pewnym sensie zbiorem anegdot, który wcale się nie kończy, bo potencjalnie po filmie możemy tych anegdot o nich, o tych bohaterach dostać jeszcze więcej.
No właśnie, on mógłby trwać jeszcze przynajmniej godzinę i ja bym, myślę, bawił się tak samo dobrze.
Taką mamy sugestię.
Za tą opinię dziękuję i zachęcam do wybrania się do kina na najnowszy film Paula Thomasa Andersona. A my przejdziemy do odczuwania właśnie, o którym mówiłaś, o tym, jak Licorice Pizza działa na innych ludzi, jakie emocje wywołuje, bo o emocje w kinie bardzo często chodzi. Więc przejdziemy już do tematu głównego, czyli do kina pocieszenia. Jakie emocje powinien wzbudzać film twoim zdaniem, żebyś mogła zaliczyć go do, no właśnie, do tego podzbioru kina pocieszenia i czym jest w ogóle kino pocieszenia? Czy to jest to samo, co Feel Good Movie?
Wydaje mi się, że nie. Gdzieś tam troszkę o tym rozmawialiśmy z Sebastianem w tej naszej rozmowie w ekranach, która jest jakby wyszła, właściwie od tego wyszliśmy, tak, że żeby porozmawiać w ogóle o tym kinie pocieszenia, że Feel Good Movie to jest oczywiście film, który wprawia cię w dobry nastrój, ale niekoniecznie zawsze potrzebujesz dobrego nastroju, tylko wtedy, kiedy potrzebujesz się pocieszyć, nie?
Mhm.
To znaczy możesz oglądać przyjemny film, kiedy jesteś właśnie w dobrym nastroju. A to kino pocieszenia jednoznacznie sugeruje, że zanim obejrzysz film, jesteś w nastroju gorszym niż chciałbyś, chciałabyś być. I wydaje mi się, że trudno jest mi odpowiedzieć o to, jakich emocji pożądamy, kiedy oglądamy kino pocieszenia, które jest oczywiście różne dla każdego, dla każdej z nas.
No właśnie, bo w takim razie wszystko może być kinem pocieszenia. Dla każdego co innego.
Tak, absolutnie. Absolutnie, że tak. I znam ludzi, którzy nie chodzą na poważne, problemowe kino, kino z przemocą, dlatego że tak jest dla nich to taki modelowy widz, powiedziałabym, z publicystyki. Tak dla nich intensywne są te obrazy przemocy, że po prostu nie mogą się od nich oderwać i nie mogą zasypiać na przykład, tak?
No ale z drugiej strony, no, czym innym też nazwać kino Tarantino, jeśli nie kinem przyjemności, tak? To jest właściwie w ostatnich dekadach esencjonalnie kino przyjemności, bo wiemy, że Tarantino nam je potrafi dostarczyć. Oczywiście tej przemocy na przykład jest dużo mniej w jego ostatnim filmie, czyli Pewnego razu w Hollywood, ale wciąż ona tam jest, ta jakby przemoc, i natomiast cała reszta filmu tak znowu toczy się potoczyście trochę, tak jak właśnie u Paula Thomasa Andersona. Natomiast no właśnie, no, większość, wydaje mi się, kinomanów Tarantino ogląda z wielką przyjemnością, ale jest pewna grupa, która powie nie, te elementy niektóre są dla mnie zbyt trudne i wydaje mi się, że tak samo jest z bardzo wieloma innymi rzeczami, z komediami romantycznymi, które są per se przyjemnością, a dla wielu ludzi po prostu są to zbyt proste.
No właśnie, chciałem zapytać, czy komedie już z samego założenia, na samym starcie mają być kinem pocieszenia według ciebie? Czy nie do końca?
Mhm. Wydaje mi się, że nie do końca. Nie do końca, dlatego że zależy, jak rozumiemy komedię.
Mhm.
Jeżeli ją rozumiemy jak gatunek, który ma nas rozśmieszyć, to wydawałoby się, że tak. Ale my już dawno jesteśmy w rozwoju kina poza tym momentem, kiedy komedie są śmieszne, a po prostu operują przede wszystkim jakby komediowym takim anturażem, który nie wywiąże się z tym, że od razu coś nas wywoła jakby śmiech w nas, ale bardziej na przykład uśmiechniemy się pod nosem, dostrzegając absurd jakiejś sytuacji. Bardzo często komedia jednak wciąż łączy się z dramatem, to znaczy zaczynamy lekko, a kończymy taką poważniejszą refleksją. I wydaje mi się, że bywa tak w przypadku starszych komedii, klasycznych komedii, screwball comedies, one są przecież jakby chyba w swojej istocie poprawiają humor, bo łamią wszelkie bariery między ludźmi, pozwalają się łączyć wbrew przeciwnościom i jakby tam skazom charakteru, ale współczesne komedie bardzo często mają to do siebie, że jednak mają nas zwieść trochę na początku takim lekkim tonem, czy właśnie takim warsztatem, co mam na myśli, kiedy mówię o warsztacie komediowym, właśnie o pewnych wizualnych zderzeniach, na przykład kadrów, czy o konkretnej ekspozycji postaci na przykład w jakiejś takiej elipsie czasowej, czyli jakby w takim szybkim stężeniu, które wydaje nam się dosyć zabawne, jak na przykład, nie wiem, w Super Samcu czy coś takiego.
Mhm.
No ale potem bardzo często, nawet w Super Samcu właśnie, o którym wspomniałam, te refleksje są głębsze i ostatecznie te filmy są też często, zawierają tak na końcu, właśnie na końcu, kiedy powinniśmy wyjść z zadowoleniem, one zawierają ten pierwiastek smutku.
No właśnie, bo jakie filmy, jakbyś miała wskazać taki zestaw filmów, bo myślę, że to jest możliwe, żeby też nie rzucać tytułami, które Dla dużej części Polaków, jak zauważyłaś, były takim kinem pocieszenia.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że to swego czasu była seria filmów z Louisem de Funès, wśród których było m.in. Skrzydełko czy Nóżka. To było swego czasu taki chyba sztandarowy przykład komedii, która zawsze się cieszyła powodzeniem, a później faktycznie te stoner comedies, do których chyba można zaliczyć Supersamca. Jakie ty jeszcze widzisz obszary w historii kinematografii, które też takie były, no, cieszyły się takim uznaniem pod tym kątem właśnie, sprawiania przyjemności, pocieszania ludzi?
Wiesz co, w ogóle od razu zaznaczę, że moim zdaniem w przypadku polskiej publiczności i polskiego kina to są takie grząskie grunty, dlatego że jakby Polacy są bardzo poważni i lubią nawet ten humor, ale lubią ten humor właśnie opakowany w jakąś taką refleksję, zwłaszcza o Polakach, tak? Czyli Smarzowski, jakieś, nie wiem, Szumowska czasami, tak?
Tak. I też zresztą ostatnie pozycje, jak Czarna Owca, Teściowie, to też były zresztą z takim zacięciem satyrycznym momentami filmy.
Twarz. Tak, jak najbardziej, przy czym ja Czarną Owcę bardzo doceniam, bo to jest kino, którego się w Polsce nie robi, to jest właśnie takie kino środka, lekkie, obyczajowe.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że tak sięgając w przeszłość, to chyba lepszego przykładu niż Sami swoi nie ma. To znaczy to był właśnie zawsze taki film, który pokazywał, że właśnie mamy te dwie osoby, które się wiecznie kłócą, a jednocześnie wiecznie potrafią dogadać, które tak naprawdę się chyba kochają jako sąsiedzi, też rozumieją nawzajem swoje temperamenty i jakby ich wybuchowość. I tyle, ile jakby takiego ciepła w ludziach wzbudza wspomnienie o samych swoich, czy o komediach Chmielewskiego na przykład, tak? Czy Nie lubię poniedziałku, które wiele osób uznaje za absolutnie wspaniałe. No i oczywiście Bareja, który właśnie znowu z tej tkanki takiej polskiej codzienności, która bywa trudna i bywa problematyczna na co dzień i uprzykrza życie zwyczajnie, potrafił stworzyć coś, do czego ludzie z sentymentem wracają. Wydaje mi się, że jednocześnie właśnie ten komponent w polskiej publiczności tego, nie wiem, moralnego niepokoju <laughs> chociażby, to jest komponent, który często nie potrafi, jakby, który powoduje, że nie potrafimy podejść zupełnie z czystą przyjemnością, że jakby ten realizm, czy to zakotwiczenie w rzeczywistości, która zawsze jest jakoś tam rozczarowująca, jest trochę konieczny, nie?
Tak.
Zapamiętajmy przecież, przypomnijmy, że Sami swoi zaczynają się jakby tuż po wojnie, tak? Czyli jakby są w pewnym sensie odbudową społeczności po wojnie.
I też odbudowują pewien humor, tak? No bo nie przechodzą, tak jak mówiłaś właśnie o kinie moralnego niepokoju, do ciężkich tematów. A ze współczesnych twórców jesteś w stanie wyróżnić jakieś nazwiska, które może nie, że intencjonalnie starają się wejść w to kino pocieszenia, ale jakoś sytuują się, bo ja myślę, że może nie ten Anderson, ale Wes Anderson z kolei Ma pewne takie filmy, które faktycznie idealnie pasują do kina pocieszenia i Kochankowie z Księżyca, mimo że tam jest dosyć ten wątek dramatyczny rozbudowany, to mam wrażenie, że on właśnie uderza do serca. U kogo ty to widzisz najbardziej?
Mhm. To znaczy z Wesem Andersonem jest tak, że jednak pod tą podszewką cukierkowości jest sporo goryczy.
Jak najbardziej.
I przetestowałam to też na moim bracie, który powiedział, że już nigdy nie pozwoli mi wybrać filmu, bo właśnie zaproponowałam mu Kochanków z Księżyca. I po seansie miał taką skrzywioną minę, że właśnie to <laughs> nie był dobry wybór, bo najwidoczniej to było dla niego zbyt takie osobliwe i takie właśnie nieprzezroczyste i też te dzieci, które są spoza klasycznego repertuaru przedstawiania dzieci, one też zaczynają być świadome swojej seksualności, tak, jakby są też buntownicze, no to nie jest taki standardowy wizerunek tego, jak powinny zachować się słodkie i urocze dzieciaczki.
Tak.
Więc wydaje mi się, że Wes Anderson tak poniekąd tak, ale dużo tam jest taki właśnie o rozłamie rodziny, coś, co jest też skrajnie niefamilijne. Ale tak próbuję przeczesać pamięć w kategorii takiego, co my Polacy lubimy oglądać. I ja właściwie to ja nie wiem, czy ja umiem coś takiego znaleźć.
No właśnie, ja cię zapytam o to kino familijne, skoro już przy nim jesteśmy.
Dlatego, że tak.
Czy kino familijne też jest naturalnie kinem pocieszenia? Bo ma za zadanie trochę połączyć widzów przed ekranem, całą rodzinę niejako. Czy to już jest...
Mhm. To jest chyba pieśń przyszłości, chociaż ja ze swojego dzieciństwa pamiętam to, bo wydaje mi się, że to kino pocieszenia, ono też jest takie doświadczane mimochodem. To znaczy, że często nie zasiadamy do oglądania filmów, by się pocieszyć, ale często jest tak, że ono gdzieś nam tam kątem oka towarzyszy i to są te wszystkie te seanse filmów z Polsatu albo właśnie niedzielnych poranków, kiedy właściwie telewizor sobie leciał, myśmy tam jedli śniadanka, a przy okazji leciał na przykład The Little Rascals, ta późniejsza wersja, nie? Albo leciał Reggae na lodzie o bobslejach, albo jakiś właśnie Zakonnica w przebraniu, albo kolejny raz Dirty Dancing, nie? I jakby to są te filmy, które często ludzie mówią, no to zawsze leciało na Polsacie, wiecznie to leciało, ale tego nigdy od początku do końca nie obejrzałem, nie obejrzałam. I wydaje mi się, że jakby to ciepło znajomego kina, to ciepło kina, które jest takie przezroczyste i pasuje do obiadu i do śniadania i do niedzieli i do tego właśnie kina też familijnego, no Beethoven na przykład, tak? To jest też taki chyba esencjonalny film familijny.
Tak.
Święta oczywiście Kevin sam w domu i inne filmy świąteczne, Richie Milioner, to są chyba takie filmy, nie? Właśnie takie filmy doświadczane niejako ukradkiem i trochę właśnie nieautonomiczne, w tym sensie, że się nie ogląda ich, być może z Kevinem już jest dzisiaj troszkę inaczej, bo taką szlachetną patyną się pokrył, ale doświadczane niejako wespół z czymś, z innym świętowaniem, właśnie, aby dopełnić czasu, aby dopełnić rytuału.
No właśnie, a z miłością romantyczną w kinie pocieszenia, jak to wygląda? Czy romanse i melodramaty, czy melodramatom i romansom łatwiej się stać kinem pocieszenia niż filmom z innych gatunków? Czy to tak samo nie ma tutaj znaczenia, to bardziej zależy od widzów?
Mhm. Wydaje mi się, że też komedia romantyczna ma to do siebie, że ma naturalne predylekcje do tego, żeby pocieszać.
Tak.
Pewną i też wydaje mi się, że kulturowo i stereotypowo pewną grupę widzów, a raczej właśnie widzek. Chociaż wydaje mi się, że no ich popularność też nie bez powodu Listy do M na przykład cieszą się taką popularnością, czy Planeta Singli, bo to były, jakby gdyby tylko kobiety poszły do kina, no to nie byłoby takiej chyba frekwencji. Tutaj rzeczywiście to był uniwersalny film na randkę. I wydaje mi się, że komedia...
Później doszła Planeta Singli zresztą, która też była dosyć dużym sukcesem kasowym.
Tak. Jak najbardziej, absolutnie. I tam jeszcze było bardzo sprytne, o ile Listy do M były takie narracyjnie sprytne, no to Planeta Singli miała po prostu bardzo fajnych głównych bohaterów i świetnie zagranych, zwłaszcza w tej pierwszej części. Więc wydaje mi się, że jakby ta lekkość i też ta wizja właśnie tego świata klasy średniej, który od lat 90. jest jednocześnie utopią, jak i celem wielu ludzi, tak? Właśnie te wieczory spędzane w centrach handlowych, piękne mieszkania z Ikei i tak dalej, no to jest o, absolutnie, tak, ale w sumie wiesz, jakby ta główna bohaterka tu właśnie w sumie spełnia marzenie, bo uczy muzyki dzieciakom, jakby uwielbia robić, nie?
Od zera do klasy średniej stało się po prostu mottem dla nas. Tak.
Więc jakby jest dużo takich też elementów, że właśnie to proste życie, które wszyscy mamy, to jest życie, które może dać nam satysfakcję, ale jednocześnie my możemy aspirować do czegoś większego, lepszego i często to zdobyć, jak na przykład prezentera, który jest ostatecznie księciem na białym koniu, tak? I jakby one nam dają pewne marzenia i dają nam właśnie pewne pocieszenie. Z melodramatami jest troszkę inaczej, bo one jednak w pewnym etapie rozwoju, bardzo wczesnym, są pozbawione happy endu. Stąd jednak kino pocieszenia, no wydaje mi się, że być może jest taki moment, w którym my, nie wiem, tak głęboko jesteśmy z bohaterem czy bohaterką, że pociesza nas to, że jesteśmy wspólnie na przykład w jakiejś niemożliwej do rozwiązania trudnej i smutnej sytuacji, jaka jakby na końcu się nie rozwiązuje. Ale ostatecznie właśnie melodramat jednak kończy się smutno, a my lubimy, kiedy ten ton pocieszenia właśnie daje nam, kiedy film w finale daje nam jakiś taki pozytywny punkt wyjścia do tego, żeby móc właśnie kontynuować nasz dzień na takiej dobrej nucie, nie?
Rozumiem. W takim razie, bo jeszcze przypomnę, esej, tekst o kinie pocieszenia twój i Sebastiana znalazł się w czasopiśmie Ekrany, tylko nie pamiętam teraz, to był chyba 58 numer.
Numer drugi na 2021, 58, tak.
W takim razie zapraszamy do kupienia, na pewno gdzieś tam na stronie ekranów jeszcze powinien być dostępny. I przejdźmy teraz do ostatniego segmentu naszej rozmowy, w której pogadamy trochę o kinie, które niedługo będziemy mogli zobaczyć w kinach w całej Polsce. I mam tutaj trzy tytuły, dwa już są zresztą z tobą ustalone, że widziałaś i jak najbardziej się zaliczają do tematu naszej rozmowy. Więc niech pierwszym będzie Titan, bo zdobywca Złotej Palmy chyba jako pierwszy wejdzie do kin najszybciej od dzisiaj.
14 stycznia.
Tak. Czy twoim zdaniem, bo tak jak rozmawialiśmy na poza anteniu, twoim zdaniem Titan trochę zalicza się do tematu naszej rozmowy i zaintrygowało mnie to, więc rozwiń proszę.
No właśnie, więc może uda się jeszcze jakoś to powiązać. To znaczy, rozmawialiśmy też z Sebastianem w tym tekście o tym, że czasem przyjemność kinowa nas zaskakuje, to znaczy, że ona nie jest taka prosta, nie jest taka swojska i znajoma, nie jest gatunkowa, a wręcz jest właśnie przyjemnością z zaskoczenia czy odkrycia czegoś nowego. I Titan ma ten komponent zaproponowania czegoś zupełnie świeżego. Ja tutaj nie będę w żaden sposób spoilerować, ale dla Amerykanów to był szok. Szok, ale taki w pozytywnym sensie. Amerykanie pokochali ten film. I to był taki moment, w którym Julie Ducournau zaproponowała, czy Julia Ducournau zaproponowała właśnie punkt wyjścia, który jest absolutnie brawurowy, a potem jakby zmienia się to w taką właśnie ciepłą opowieść wręcz. I to połączenie jest dla wielu ludzi takim pocieszeniem też, a z drugiej strony właśnie ta przyjemność płynie z odkrycia czegoś zupełnie nowego. I bardzo dużo filmowców wspomniało o tym, że Titan było dla nich, było dla tych osób zaskoczeniem i bardzo pozytywnym i z wielką chęcią będą śledzić dalszą karierę reżyserki. John Waters w tym, Paul Thomas Anderson dzisiaj wspomniany, Sharon Stone, oni wszyscy są zachwyceni.
I zresztą sam Spike Lee, który przewodniczył jury w Cannes i to prawdopodobnie on tam miał dosyć duży udział w tym, żeby przyznać tę nagrodę filmowi Ducournau.
Tak, i to Spike Lee, który przecież raczej ma tendencje odwrotne, on ma raczej tendencję do takiego, powiedziałabym, no, realizmu oczywiście przesianego przez taką pewną, ja nie wiem jakby to nazwać, może hip-hopowy warsztat taki, tak? Jakby nie
Do robienia co należy po prostu.
do robienia co należy, tak, ale jakby robienia takiego cool kina, tak, bo jakby nawet jeżeli to jest mocno osadzone w realizmie, to jakby te postaci są bardzo takie luźne, takie właśnie jak taka za duża bluza, nie? I jakby wydaje mi się, że to jest ciekawe z tej perspektywy, że akurat jury pod przewodnictwem Spike'a Lee nagrodziło film, w pewnym sensie film eksploatacji.
Tak. A propos za dużej bluzy, bo jest taki film, który jest bardzo komfortowy, mam wrażenie, który wejdzie na ekrany kin w najbliższym czasie, a w sumie dwa, o których będziemy rozmawiać, ale najpierw porozmawiamy o Come On, Come On. W sensie zapytam cię po prostu o Twoje zdanie na temat tego filmu. Chyba jeszcze go nie widziałaś, ale dużo o nim wiesz, więc zachęć proszę naszych widzów do wyjścia do kina.
Mhm. No i myślę, że jeżeli ktoś zna reżysera, czyli Mike'a Millsa, to jest reżyser takich filmów jak Debiutanci i 20th Century Women, to jest angielski tytuł, to jest Kobiety i XX wiek, o, tak się nazywa ten drugi film, to wie, że Mike Mills ma wielką umiejętność łączenia właśnie takich no, słodyczy i goryczy.
Tak.
To są słodko-gorzkie historie z fantastycznie rozpisanymi bohaterami. Właśnie takie, które nie dają nam stereotypowego bohatera i stereotypowej historii, a właśnie nasycają niuansem prostotę codzienności. I jakby to są bardzo często proste punkty wyjścia. Tak samo tutaj Joaquin Phoenix, który musi opiekować się dzieckiem. No znaliśmy już takie historie, nawet Arnold Schwarzenegger musiał kiedyś opiekować się dziećmi. A jednocześnie ta czułość i to, w jaki sposób Mike Mills prowadzi aktorów do tego, żebyśmy autentycznie uwierzyli w ich rodzącą się relację. To jest też coś, co my kochamy obserwować na ekranie. Nie relację, która już jest czuła i pełna miłości, tylko ona się dopiero rodzi. No to myślę, że te osoby, które właśnie lubią takie powolne, ale jednocześnie miarowe tempo rozwoju takiej czułości na ekranie, będą zadowolone z Mike'a Millsa.
Jak najbardziej zachęcam do wybrania się. I jeszcze kolejny film, trzeci, ale drugi, w sumie też trzeci, który traktuje o macierzyństwie. Jakiś mamy taki temat bardzo związany z byciem dzieckiem i podmiotem dziecka. No, Mała Mama Céline Sciammy.
Mhm. No to jest film, który absolutnie rozmiękczył mi serce i wydaje mi się, że to jest film, kino radykalnie różne od portretu Kobiety w ogniu, który to film był dosyć zdystansowany. To znaczy, że ja na przykład czułam taką barierę między mną a bohaterkami, myślę, że to było zamierzone, żeby nie zbliżyć się do nich zbyt blisko, żeby nie być z nimi zbyt blisko. A tutaj mamy historię, która jest wręcz banalnie prosta, ale jak z przypowieści, jak z jakiejś właśnie biblijnej nawet bym powiedziała przypowieści, z takim twistem science fiction. I to, jak znowu, jak dużo ciepła i jak bardzo można się w tym filmie rozgościć, to jest coś, co wydaje mi się sprawia, że ten film jest prawie że dla każdego, tak mi się wydaje, nawet dla tych, którzy właśnie być może nie lubią chłodu czy takiego charakterystycznego dystansu Céline Sciammy. Tu jest dużo więcej takiej jesiennej posłuchy, którą wielu i wiele z nas określa właśnie mianem jesieniarstwa, tak? Jakby tego uwielbienia dla kończącego się roku, który właśnie Kończy się z przytupem barwną przyrodą, jesienią, która teoretycznie jakby zapowiada pewne obumarcie, ale jednocześnie właśnie jest takim ostatnim wielobarwnym tchnieniem życia cyklu roku.
Tak, tak.
No i jakby w takiej scenerii dzieje się ta historia o dwóch dziewczynkach i nie zdradzę więcej.
I
<laughs>
jak najbardziej. I dodatkowo film trwa lekko ponad 70 minut, więc to jest chyba idealny taki film na szybkie wyjście do kina i poczucie się lepiej, bo myślę, że pasuje do tematu naszej dzisiejszej rozmowy. Dziękuję Ci bardzo, Patrycjo. Moją gościnią dzisiaj była Patrycja Mucha. Jeszcze proszę powiedz, gdzie można Cię teraz czytać i słuchać, bo wiem, że poszerzasz swoje horyzonty.
No, dziękuję. No to tak, to oczywiście wciąż aktywny jest mój blog filmowy Odloty, chociaż tam mniej piszę ostatnio, ale tam jest też zbiór różnorakich tekstów. Polecam mój podcast Wtem Piosenka, który prowadzimy razem z Kasią Czajką-Kominiarczuk. Jest to podcast o filmowych musicalach. I ja też jestem dosyć aktywna na Instagramie, gdzie ostatnio na przykład zrobiłam takie story o listach filmów do oglądania, czyli jakby takim trochę przewodniku po tym, jak oglądać klasykę. No i myślę, że to przede wszystkim tyle, ale ja się też bardzo chętnie dzielę na swoim profilu i na profilu Filmowych Odlotów i na Instagramie tym, co robię aktualnie, i to są rzeczy takie dorywcze, a jednocześnie jakoś tam dla mnie ważne. I oczywiście jak to tutaj się ukaże, co teraz rozmawiamy, ta rozmowa, którą teraz prowadzimy, to chętnie się z nią też podzielę.
Dziękuję bardzo i zapraszam do czytania oraz słuchania. To był Wydział do Spraw Kultury. Ja nazywam się Michał Konarski. Dziękuję bardzo.